Co roku w Tatrach ekipy ratunkowe są wzywane ponad dwa tysiące razy. Ludzie się gubią, doznają obrażeń, nie są przygotowani, ale jedno wezwanie było inne niż wszystkie. Dotyczyło niemowlęcia. Dziecka mającego zaledwie dziewięć miesięcy zostało zabrane na szczyt najwyższej góry w Polsce, na wierzchołek o prawie dwa i pół tysiąca metrów wysokości, pokryty lodem i śniegiem. Kiedy rodzice utknęli tam na górze, ratownik zaproponował jedyne bezpieczne wyjście. Ale oni odmówili. Powód? Nie chcieli za to zapłacić. I w powietrzu zawisło pytanie, co sprawia, że ojciec wybiera pieniądze zamiast życia własnego dziecka? To pytanie, które powraca coraz częściej. Rodzice, chcąc zapewnić dzieciom wyjątkowe przeżycia, czasem przekraczają granice. Idą po bardzo cienkiej linii między kształtowaniem charakteru a narażaniem życia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, gdzie dokładnie przebiega ta granica? Spójrz na przypadek Patricka Sweeneya, amerykańskiego ojca, który postanowił zabrać swojego dziewięcioletniego syna i jedenastoletnią córkę na wspinaczkę na Mont Blanc, najwyższą górę Europy Zachodniej. Chciał pobić rekord świata, ale zabrał dzieci w jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc tej góry, odcinek znany jako Korytarz Śmierci. Na nagraniu widać dokładny moment, w którym lawina uderza w grupę. Masa śniegu spada z ogromną siłą, porywając wszystkich w dół zbocza. Dzieci, związane liną, znikają w białej mgle. Krzyczą, wpadają w panikę i cudem przeżywają. Inni wspinacze, którzy byli w pobliżu, pomogli w akcji ratunkowej. Kiedy francuski burmistrz Jean-Marc Peillex dowiedział się o sprawie, był oburzony. Nazwę wspinaczkę światowym rekordem głupoty i próbował wytoczyć ojcu proces za narażenie życia dzieci. Powiedział, że Mont Blanc to miejsce dla doświadczonych alpinistów, a nie dla tych, którzy szukają sławy. Proces jednak nie ruszył. Rodzina wróciła już do Stanów Zjednoczonych. Ale przesłanie było jasne. To nie była przygoda, to była lekkomyślność. A czasami zagrożenie przychodzi z miejsca, z którego najmniej się go spodziewamy. Lekarze od lat ostrzegają przed częstym urazem na placach zabaw. Dochodzi do niego, gdy rodzic sadza dziecko na kolanach, by razem zjechać ze zjeżdżalni, wierząc, że w ten sposób będzie bezpieczniej. Ale jeśli bucik dziecka zahaczy o bok, ciężar i prędkość dorosłego mogą złamać mu nogę. Badanie wykazało, że tysiące dzieci odniosły takie obrażenia w ciągu jednej dekady. Prosty błąd, zrodzony z instynktu ochrony, ale pokazujący, że nawet dobre intencje mogą skończyć się tragedią. Ten wzorzec się powtarza. W górach, na placach zabaw, wszędzie.
Ekipy ratunkowe wciąż pędzą, by ratować nieprzygotowane rodziny. W marcu pewna matka zabrała dwoje dzieci, siedmioletniego syna i jedenastoletnią córkę, na wspinaczkę na Mount Marcy w stanie Nowy Jork. Była zima. Mróz szczypał w twarz. Dotarli na szczyt zbyt późno, około czwartej po południu. Kiedy zaczęli schodzić, nagle nadeszła zamieć. Widoczność spadła do zera. Zgubili szlak i musieli spędzić noc na górze, zamarzając. Zorganizowano akcję ratunkową z udziałem dwudziestu sześciu strażników leśnych. Przeżyli, ale z poważnymi obrażeniami spowodowanymi zimnem. I znów powróciło pytanie, dlaczego matka uparła się, by wejść z dziećmi w tak niebezpiecznych warunkach? Te historie, od śmiertelnych stoków Mont Blanc po zwykłą zjeżdżalnię na placu zabaw, ukazują tę samą gorzką prawdę. Istnieje bardzo cienka granica między niezapomnianą przygodą a aktem zaniedbania. I pewnego chłodnego październikowego dnia w Polsce jedna rodzina miała tę granicę przekroczyć, zabierając niemowlę w miejsce, gdzie nawet doświadczeni alpiniści dwa razy się zastanawiają, zanim postawią krok. Góra Rysy, gigant z kamienia i lodu, który wyznacza granicę między Polską a Słowacją. Szczyt równie piękny, co bezlitosny i właśnie tego dnia miał stać się sceną historii, której świat nigdy nie zapomni. Mający dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów wysokości, Rysy to najwyższa i najsłynniejsza góra w całej Polsce. Miejsce o dwóch zupełnie różnych obliczach. Latem wydaje się przyjazna. Kamieniste szlaki, błękitne niebo i sceneria jak ze snu. Ze szczytu widoki zapierają dech. Tatry rozciągają się we wszystkie strony jak mury o ostrych krawędziach sięgające chmur. Szlak jest wymagający, pełen głazów i naturalnych stopni. Nie wymaga technicznej wspinaczki. A na stromszych odcinkach stalowe łańcuchy osadzone w skale dają pewność chwytu. Z dobrymi butami i odrobiną odwagi szczyt wydaje się w zasięgu. To właśnie to łagodne oblicze Rysów latem przyciąga tłumy. Ale gdy kończy się jesień, a zaczyna zima, Rysy zrzucają skórę. Przyjazna góra znika. W jej miejsce pojawia się coś zimnego, bezlitosnego. Kamienne ścieżki znikają pod warstwami twardego śniegu i lśniącego lodu. Każdy krok staje się ryzykiem. Jeden błąd i góra wystawia rachunek. Średnie nachylenie sięga mniej więcej trzydziestu stopni. To jak wspinanie się po nieskończonych schodach, dużo bardziej stromych niż się wydaje. A na końcowym odcinku, w korytarzu zwanym Kuwir, nachylenie rośnie jeszcze bardziej. czterdzieści cztery stopnie czystego zawrotu głowy. Jeden poślizg tam, I ciało spada bez kontroli. Zimowe wejście na rysy to nie jest spacer. To poważny alpinizm. Wymaga szacunku. Kask, by chronić się przed spadającymi kawałkami lodu i zdradliwymi kamieniami. Czekan, ostrze, które ratuje równowagę, gdy wszystko się osuwa. I przede wszystkim prawdziwe raki, nie te łańcuszki na oblodzony chodnik. Długie metalowe zęby mocowane do podeszw butów, by wgryzały się w lód i nie pozwalały się ślizgać. Bez tego próba wejścia na rysy zimą to jak jazda po zamarzniętym jeziorze, na zupełnie łysych oponach. Góra wymaga szacunku, zimą nie ma litości. Dokładnie to potwierdziło się pewnego mroźnego październikowego dnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Para z Litwy postanowiła wejść na rysy, niosąc niemowlę. Niemowlę mające dziewięć miesięcy. Wyżej szlaki były już przykryte zdradliwą mieszanką zbitego śniegu i szklistego lodu. Dziecko było przypięte do piersi jednego z rodziców, otulone w ciepłe ubrania i nadzieję. Po drodze spotkali Szymona Stocha, polskiego zawodowego przewodnika. Tego dnia Stoch prowadził niewielką grupę. Spojrzał na rodzinę i przeszedł go dreszcz. Nieśli niemowlę i byli kompletnie nieprzygotowani, bez czekanów, podstawowych narzędzi do utrzymania równowagi na oblodzonych stokach. Rzeczywiście mieli raki, ale w złym rozmiarze. Bezużyteczne, niebezpieczne. Pierwsze przypuszczenie Stocha było łagodne. Pewnie dojdą tylko do niższych stawów. Potem wyszła na jaw prawda. Rodzina celowała w wierzchołek, w sam szczyt rysów. Stoch był wstrząśnięty. Podszedł, ostrzegł. To za niebezpieczne, zawróćcie. Zignorowali go. Szli dalej w górę. I nie on jeden reagował. Wzdłuż szlaku inni przewodnicy powtarzali to samo ostrzeżenie. Słowacki ratownik górski również próbował przemówić im do rozsądku, widząc absurdalne ryzyko i to, na jakie niebezpieczeństwo narażone jest niemowlę. Wyżej, w schronisku chata pod rysami, pracownicy także próbowali zatrzymać ich marsz. Wszyscy mówili to samo. Zawróćcie. Nie posłuchali. Pomyśl przez chwilę. To nie był jeden ani dwa, lecz co najmniej cztery różne zespoły. Ludzie, którzy znają tę górę jak własną kieszeń, stawiający ten sam czerwony znak – stop. Każde ostrzeżenie było szansą. Szansą, by wybrać życie, by odpuścić dziś i wrócić innym razem. Usłyszeli i zignorowali. Poszli dalej. Krok za krokiem. Weszli przez skute lodem stawy, minęli schronisko, aż dotarli do najniebezpieczniejszego odcinka góry. Z każdym metrem nieśli niemowlę wyżej. Coraz bliżej świata lodu i bezlitosnego wiatru, gdzie nawet weterani dwa razy się zastanawiają. A rysy nie wybaczają nieuwagi. I trudno nie zapytać, co działo się w ich głowach. Jaki cel mógł być aż tak ważny, by zignorować wszystkich specjalistów, którzy stanęli im na drodze?
Czy naprawdę warto było ryzykować życie małego dziecka? Scena wyglądała jak film w zwolnionym tempie. Katastrofa rysowana krok po kroku, napędzana odwagą i ślepotą. A jednak, wbrew wszelkim przeciwnościom, udało im się. Litewska para, z niemowlęciem mającym zaledwie dziewięć miesięcy, dotarła na szczyt rysów. Przez krótką chwilę musieli czuć zwycięstwo. Zignorowali ostrzeżenia, pokonali niemożliwe i byli tam, w najwyższym punkcie Polski. Zrobili to, co wszyscy nazywali szaleństwem, ale to uczucie nie trwało długo, bo tam, na górze, rzeczywistość uderzyła jak cios. Wejście było trudne, ale zejście miało okazać się koszmarem. Oblodzone zbocza, które tak ciężko pokonali, teraz wyglądały jak lodowe zjeżdżalnie, bez powrotu, bez kontroli. Ten moment chwały zamienił się w panikę. Utknęli. Wtedy zobaczyli Szymona Stocha, tego samego przewodnika, który kilka godzin wcześniej próbował ich powstrzymać. Ojciec, już bez arogancji, podszedł do niego. Drżący głos, oczy pełne rozpaczy. Poprosił o pomoc. Zapytał, czy mógłby pożyczyć raki Stocha i czy ten pomógłby im zejść. Stoch wziął głęboki oddech. Stał przed okrutnym wyborem. Wiedział, że nie może pożyczyć sprzętu. Naraziłby w ten sposób własne życie, a związać się z nimi liną jeszcze gorzej. Doświadczony przewodnik znał najtwardszą zasadę gór. Kiedy nieprzygotowany wspinacz spada, pociąga za sobą innych. Ciężar jednego ciągnie drugiego i w kilka sekund wszyscy spadają razem. Jeden błąd i akcja ratunkowa zamienia się w tragedię. Stoch wyjaśnił to. Spokojnie, stanowczo. A potem zaproponował jedyne bezpieczne rozwiązanie. Wezwanie słowackiego górskiego pogotowia ratunkowego. Mogli wysłać ekipę, może nawet helikopter. Dziecko byłoby uratowane. Wszyscy wróciliby żywi. To była logiczna decyzja. Tak postąpiłby każdy ojciec. Ale to, co stało się później, wstrząsnęło światem. Rodzice powiedzieli nie, odmówili pomocy. A powód to nie była duma, ani odwaga. To były pieniądze. Nie mieli ubezpieczenia podróżnego. Bali się kosztów akcji ratunkowej. Woleli zaryzykować życie własnego dziecka, niż zapłacić za ocalenie. Polska strona na Facebooku, Tatomaniak, która jako pierwsza nagłośniła sprawę, podsumowała to jednym lodowatym zdaniem. Wybrali pieniądze zamiast życia dziecka. To zdanie rozniosło się jak zbiorowy cios i odsłoniło niewygodną prawdę. Złe decyzje zaczęły się na dole. Wejście bez odpowiedniego sprzętu, zignorowanie wszystkich ostrzeżeń, a skończyły się na szczycie, w wyborze nie do pomyślenia. Prawdziwa pułapka nie tkwiła w lodzie, ani w śniegu. Tkwiła w sposobie myślenia, w przekonaniu, że pieniądze są ważniejsze niż życie.
Na samym szczycie Rysów góra zamieniła się w sąd. Po jednej stronie lekkomyślność, po drugiej odpowiedzialność. Rodzice byli w pułapce. Nie mogli zejść bezpiecznie, ale odmawiali wezwania pomocy. A między nimi niemowlę mające zaledwie dziewięć miesięcy. Delikatne, zmarznięte, z życiem wiszącym na włosku. Szymon Stoch patrzył w milczeniu. Wiedział, że stoi przed niemożliwym wyborem. Nie mógł zmusić ich do wezwania ratunku. Nie mógł też prowadzić ich w dół, naraziłby wszystkich. Ale nie potrafił też po prostu odwrócić się plecami i zostawić tego dziecka na pastwę zimna i losu. Wziął głęboki oddech. Spojrzał na rodziców. Spojrzał na dziecko. I zrozumiał, co musi zrobić. Podjął decyzję, która wykraczała poza obowiązek, poza reguły gór. Powiedział, że sam zaniesie dziecko przez najniebezpieczniejszy fragment zejścia. Rodzice się zgodzili. Stoch wziął malucha w ramiona. I w tej chwili ciężar ratunku dosłownie spoczywał na jego barkach. Był doświadczonym alpinistą, wiedział, co robi, ale teraz wszystko się zmieniło. Każdy krok musiał być perfekcyjny, każdy chwyt przemyślany. I tak rozpoczęło się powolne, ostrożne zejście po oblodzonych stokach Rysów. Jak opisał blog Tatomaniak, Stoch schodził krok po kroku z absolutnym skupieniem. Wyobraź sobie tę presję. Wiatr smagał twarz, lód trzaskał pod butami, ostre raki wbijały się w twardy śnieg, podczas gdy trzymał dziecko mocno przy piersi, chroniąc je przed zimnem i przed strachem. Jeden jedyny błąd, jeden poślizg i wszystko skończyłoby się tragedią. Ale Stoch zachował spokój. Był strażnikiem tego małego życia. Jedynym na tej górze, który naprawdę stawiał bezpieczeństwo dziecka ponad wszystko inne. Niósł dziecko przez najstromszy i najbardziej zdradliwy odcinek szlaku. A gdy w końcu dotarł do bezpiecznego miejsca, tam gdzie minęło już bezpośrednie zagrożenie, oddał je rodzicom. Jego misja została zakończona. Później, już w tysiąc schronisku górskim, Stoch zobaczył rodzinę jeszcze raz. Wymienili krótkie spojrzenie, a potem każdy poszedł w swoją stronę. W późniejszym wywiadzie Stoch wyjaśnił, dlaczego zdecydował się opisać tę historię i opublikować zdjęcie z akcji ratunkowej. Chciał ostrzec innych ludzi, zapobiec temu, by ktoś popełnił ten sam błąd. Nie szukał pochwał ani sławy. Był po prostu człowiekiem, który zobaczył dziecko w niebezpieczeństwie i zrobił to, co należało zrobić. Jak podsumowano w relacji, która jako pierwsza ujawniła sprawę, Szymon Stoch z dużym prawdopodobieństwem uratował życie temu dziecku.
Wziął na siebie ciężar cichego bohatera i zaniósł niewinne życie z powrotem w bezpieczne miejsce. Dzięki niemu rodzina zdołała zejść z reszty góry bez poważnych obrażeń. Fizycznie byli cali, ale historia daleka była od zakończenia, bo w epoce internetu nic nie pozostaje w ukryciu. Zdjęcia i relacje z tego, co wydarzyło się na Rysach, rozprzestrzeniły się błyskawicznie. Historia stała się wiralem. Pojawiła się na portalach, w gazetach, na mediach społecznościowych na całym świecie, a wraz ze sławą pojawiło się oburzenie, gniew i niedowierzanie. Ludzie byli wstrząśnięci. Komentarze mnożyły się w sieci, pełne gniewu i potępienia. To niewiarygodne, że narazili życie niemowlęcia, napisała pewna kobieta. Mam nadzieję, że policja coś z tym zrobi. Inny użytkownik dodał, zabrać dziewięciomiesięczne dziecko na niebezpieczną górę bez odpowiedniego sprzętu. To więcej niż nieodpowiedzialność. Setki osób żądały tego samego, by rodzice zostali zgłoszeni za narażenie dziecka na niebezpieczeństwo. Założyciel strony Tatomaniak, również ojciec, powiedział, że to była najbardziej szokująca sytuacja, jaką kiedykolwiek widział. Zabrakło mu słów. I tak świat już wydał swój wyrok. To, co zrobiła ta para, było złe. Głęboko złe. I powinno mieć konsekwencje. Ale polskie władze szybko przyznały, że są bezsilne. Policja w mieście Zakopane u stóp Tatr znała sprawę, ale nie mogła działać. Istniał jeden szczegół, który zmieniał wszystko. Rysy leżą dokładnie na granicy między Polską a Słowacją, a rodzina rozpoczęła wspinaczkę po stronie słowackiej. Z tego powodu incydent nie podlegał polskiej jurysdykcji. Nie mogli prowadzić dochodzenia, ani złożyć oficjalnego oskarżenia. Rzecznik policji Roman Wichk wyjaśnił, gdyby para weszła od strony polskiej, wszczęto by pełne śledztwo. Policja przesłuchałaby ratowników STOPR i innych specjalistów, a jeśli udowodniono by zaniedbanie, rodzice mogliby zostać oskarżeni na podstawie artykułu sto sześćdziesiątego Kodeksu Karnego, ustawy dotyczącej narażenia człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia. Kara mogłaby wynieść nawet do pięciu lat więzienia i nie byłby to przypadek odosobniony. Na początku tego samego roku pewien ojciec został oskarżony na podstawie tego samego przepisu za zabranie dziewięcioletniej córki w góry podczas śnieżycy. Ale litewska para nie poniosła żadnych konsekwencji, przynajmniej nie w Polsce. Jedna cienka linia na mapie, niewidzialna granica przecinająca szczyt góry, ochroniła ich przed jakąkolwiek karą. To był frustrujący koniec. Trybunał Opinii Publicznej uznał ich za winnych, ale oficjalnie zapanowała cisza. Wyrok świata był jasny, wyrok prawa nie istniał, Akcja ratunkowa na Rysach była zwycięstwem odwagi jednego człowieka. Ale sama historia pozostała okrutnym przypomnieniem, że ignorancja może być równie śmiercionośna jak mróz i że w górach, tak samo jak w życiu, granica między bohaterstwem a tragedią jest zawsze zbyt cienka, bo góry nie wybaczają, a najniebezpieczniejsza podróż w nich nie zawsze dotyczy lodu czy skał, ale czegoś znacznie bardziej subtelnego, cienkiej linii, która oddziela przygodę od zaniedbania, odwagę czy od lekkomyślności, miłość od ego. I tę linię, prawie niewidzialną, ludzie przekraczają każdego dnia. Zwykli ludzie, którzy myślą, że nic złego się nie stanie. Ale góry nie zwracają uwagi na intencje, nie mają litości, po prostu czekają czy w ciszy. Podziel się swoją opinią w komentarzach, co ty byś zrobił na ich miejscu. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.